No dobra, zobaczmy, co się stanie.
Hej, nie, ja pieprzę nie.
Wszystko w porządku, Wiktoria?
Stary Samuel przeprasza. Mokra farba jest niezdrowa na włosy.
Nie zbliżaj się do mnie, dziwaku.
Chwileczkę, chwileczkę. Zaraz przyniesiemy ręcznik.
Rusz dupę, zanim zaschnę.
Hej, Wiktoria!
A ty czego chcesz, Max?
Tak mi przykro. To świetny kaszmirowy płaszczyk.
Raczej było. Ale będzie następny.
Cóż, zawsze umiałaś się dobrze ubrać.
Mam jakiś tam talent, przynajmniej zdaniem Jeffersona.
Widziałam twoje zdjęcia. Masz świetne oko. Godne Richarda Avedona.
To jeden z moich idoli. Dzięki, Max. Oby te pindy przyniosły mi ręcznik, zanim wysiwieje. Zasługujesz na lepszy kadr. Wybacz, że cię zablokowałam i wyzywałam od Felfi.
To było niemiłe, ale całkiem zabawne.
Wiesz, to jeden z tych dni.
Doskonale cię rozumiem, Wiktorio. Widzimy się później.
Au revoir.